Może powinienem się pośpieszyć. Gdy tylko dotrę do miasta, poskarżę się na dworze króla Foltesta.
Nigdy nie wiadomo, gdzie i kiedy pojawi się bestia.
Wszyscy pogłupieli. Witaj.
Witaj.
Tak, jestem krasnoludem. Nie, nie wspieram.
Spokojnie.
Spokojny będę w grobie.
Postaram się.
Wpadnij też na egzekucję.
Nie przepadaj.
Ani tu, ani nigdzie w północnych królestwach.
Co w tym innowacyjnego?
Nic, ale jaka oszczędność surowca.
Chcecie o coś?
Słucham.
Chcę porozmawiać o broni.
Nie jestem specjalistą od broni. Chociaż.
Rozejrzę się za rudami.
I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy.
Nie jestem zainteresowany.
Słucham.
Bywaj.
Przeklęte elfy! Wiewiórki znowu atakują karawany, jak w czasie wojny.
W Wyzimie ostał się jeszcze jeden krasnoludzki bank, a pewnikiem i ten wkrótce zamkną.
Król Foltest znowu podniósł cła. To nie wróży nic dobrego.
Zaczekam z tym.
Witajcie.
Witajcie.
Pewno zastanawia, nie? No.
Szukam.
W zasadzie sam miałem. Miejscowi powiadają, że nocami zalęgło się.
Rozejrzę się.
Ech, wy wiedźmi.
Powiedzcie mi, panie łowczy, ile bierzecie za ubicie utopca?
Nie mogę. Tajemnica zawodowa.
Dajcie spokój. Przecież ten sam zawód wykonujemy.
No, niby tak.
No to słucham, ile za utopca?
Zależy kto zleca, ale tak średnio to koło 80 orenów.
Wiedziałem. Od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tymi cenami.
Spokojnie, panie Wiedźmin.
Świat idzie naprzód, wszystko drożeje, tylko anachroniczny wiedźmin pracuje za psie pieniądze. I jeszcze mnie parszywym odmieńcem nazywają.
Jaka praca, taka płaca.
Co mówiłeś?
Nic, nic.
Bywaj.
Nie, to niewybaczalne.
Zjadłbym coś.
Już nie wyzdrowieję.
A zawisz będą brały.
Co to ja miałem?
Stój, znaczy człowie... Kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet, jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
Jak?
No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść.
Bywajcie.
A co to? Nie widziałeś może Wesny, mojej wnuczki?
Spokojnie.
Nie ma o czym.
Jest.
Zabiją nas przez...
Potrafię się Słyszałem, że macie problemy.
Co masz? Nic ci do tego.
Jestem Wiedźminem.
Był tu ostatnio inny.
Nie chce mi się...
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy
Wieczny ogień.
Zgoda.
Niech będzie.
Słyszałem.
Owszem.
Jak będę miał...
Pośpiesz się.
Otaczają mnie prostacy.
Znam.
Chętnie posłucham.
Wnuki lubią, jak opowiadam o utopcach. Gdy utonie ktoś ogarnięty wielką żądzą, to właśnie przydarzyło się córce młynarza.
Zakon płon...
Tak, zakonnicy
Nieuczciwy.
Kiedyś ludzi Twoja propozycja jest po prostu impertynencka. Kiedy...
Na to wygląda.
Kości.
Kiedy...
Po drodze
Och, gdybyś mógł mi przynieść chociaż malutki bukiet.
Rozejrzę się.
Tak, to mnie zadowala.
Kiedy?
Po drodze rozejrzę się.
Och, gdybyś mógł.
Odmieniec, nie odmieniec, ale może będzie z ciebie pożytek.
Znam.
Chętnie
To opowieść o dawno, dawno temu. Okrutna zbrodnia wyzwoli upiory nazwano Barges wączas do...
Interesujące.
Nie daj się zabić, białowłosy.
Jeśli to żart, to bardzo podły.
Jest.
Skąd wie?
Nie odpowiada się pytaniem na pytanie.
Udało mu się wejść do Wyzimy?
Nie wiem. Dogadywał się z wielu.
Możesz powiedzieć więc.
Nic więcej nie wiem.
W takim razie porozmawiamy.
Siomuchy.
Chyba się pożygam.
Nie ma przejścia. Jak glejt macie, to Mikula zamknięte do odwołania.
Bramy szukajcie.
Kwarantanna.
Moje stare kości.
Powinienem ruszać w drogę, ale nie mogę się zebrać.
Spadaj.
Przyszedłeś coś kupić? Idź do wroga.
Cholerni nie ludzie, że też ziemia takich nosi. Sukinsyn nazwał mnie złodziejem.
Krasnoludy do rezerwatu! Zaraz będziesz inaczej śpiewał.
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie lud.
Będzie dla was...
Miłośnik nie ludzi.
Schowaj broń, chłystku.
Hardy się zna.
Sami tego.
Zrobię cię z życi wozownię! Zabiję cię, draniu. Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś.
Coś się stało?
Cały Wiedźmin.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiły.
Powiedzmy, że nie bardzo mogę.
Przed Zoltanem Chiwajem.
Nie rozumiesz. Straciłem
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i...
Może innym razem.
Powitać
Kim jesteś?
Haren Brogg.
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przy...
Oczywiście.
Jakoś...
Pogadamy później.
Masz na myśli?
Nie, czasami są nieco większe.
Co wiesz?
Zaślepiony zło.
Gdzie spotkam?
Pojawia się czasami, no.
Zobaczymy.
Spadaj. Poszedłbym zabawić się do misia kudłacza, ale bramy miasta są zamknięte.
Spać mi się chce. Tu rządzi Harenbrok. Z nim gada.
Stać! Czego?
Jak to czego?
Nie można do miasta.
Długo jeszcze będzie...
Dowódca wie, ja...
A dowódca pewnie w środku się...
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to...
Rozumiem.
Wielebny wie...
Oczywiście.
Nie wierzę.
Bywaj.
Nie ma przejścia. Jak glejt macie, to Mikula szukajcie.
Król Foltest znowu podniósł cła. To nie wróży nic dobrego.
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma!
Wiedźmin?
Co się stało temu?
Był niegrzeczny.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Czego chcesz?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie.
Jeszcze nie mam.
Pośpiesz się.
To niepoważne. Król Foltest znowu podniósł cła. To nie wróży nic dobrego.
Nie zapuszczaj się do krypty, pełno tam potworów. Dziwne.
Mam wrażenie, że słyszałem o twojej konfraterii.
Bogowie, dodajcie.
Wieczny ogień nie chroni grzeszników, módl się. Ciężka służba.
Geralt?
Co u ciebie słychać?
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia.
Breckenrixowie?
Eudora Brecken.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później. Ponoć po...
Masz ją?
Jak będę miał odpowiednio...
Ta krew jest mi potrzebna.
Psia krew zamiast...
Jak pech to pech.
Za dużo czasu zmarnowałem warując moją krwawicą.
Czym handluję? Bywaj. Z kim mam przyjemność?
Kupiec Lolf.
Z tych czy nie z tych?
Niestety tak. Mój towarzysz zaginął by...
Sądzisz, że nie żyje?
Nie wiem. Płacę 200 orenów. Zdecydowałeś się?
Umowa stoi.
Należy ci się kilka słów wyjaśnienia.
Dlaczego akurat jaskinia?
Słyszeliśmy, że kiedyś przemycano tamtędy towar.
Zrobię co w mojej mocy.
Tylko uważaj.
Nie wyglądać...
Kości?
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić.
Nikt już nie chce z wami grać
Od razu widać, że ryzyko dla was to rzecz...
i myślicie, że coś ode mnie wygra.
Z tymi chreczkosiejami tutaj...
Nie dziwota, pewnikiem zdąży.
Sam się o to prosił.
Bywajcie. Czas na mnie.
Chyba nie doczekam się prawdziwego śmiałka.
Śmierdzi.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Śmierdzi tu.